Drodzy przyjaciele, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj sięgamy po fragment z Księgi Ezechiela. Fragment pochodzi z 47 rozdziału i będziemy czytali ten rozdział od wersetu pierwszego. Potem zaprowadził mnie z powrotem do bramy przybytku, a oto spod progu przybytku wypływała woda w kierunku wschodnim, gdyż przybytek był zwrócony ku wschodowi, a woda spływała ku dołowi spod bocznej prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Potem wyprowadził mnie przez bramę północną i oprowadził mnie wokoło drogą zewnętrzną do bramy zewnętrznej, zwróconej ku wschodowi, a oto woda wytryskała z południowej strony. Staniemy w tym miejscu. Ezechiel otrzymuje od Boga pewną wizję. Ta wizja została zobrazowana wodą, która wypływa spod progu przybytku. Przybytek, wiadomo, miejsce, w którym Bóg zechciał swojej łasce przebywać pośród ludu Izraela. To, co ciekawe w tym opisie, który dotychczas zdołaliśmy przeczytać, to fakt, iż jest tutaj położony nacisk na kierunek wschodni. Woda, ta, która wypływała spod progu świątyni, płynęła w kierunku wschodnim. To jest raz powiedziane. A drugi raz powiedziane jest, że Ezechiel został oprowadzony wokoło drogą zewnętrzną do bramy zewnętrznej, która była zwrócona ku wschodowi. Jakie to ma znaczenie? Ma to ogromne znaczenie i dobrze byłoby sobie o tym teraz słów parę powiedzieć. Kiedy sięgniemy do pierwszej księgi Mojżeszowej i kiedy przeczytamy historię Adama i Ewy, i kiedy przeczytamy historię ich upadku i później wygnania ich z raju, to zobaczymy, że Bóg usunął ich i oni wyszli ku wschodowi. Ciekawe, ale to nie wszystko. Jedna z bram Starej Jerozolimy była tak zwaną bramą wschodnią. Rzeczywiście była zwrócona na wschód i proroctwa zapowiadające powrót Mesjasza mówią, że on wejdzie do Jerozolimy właśnie przez bramę wschodnią.
Jeżeli ktoś z nas był w Jerozolimie, to mógł zaobserwować ciekawe zjawisko, a mianowicie muzułmanie przed bramą wschodnią ustanowili cmentarz. Dlaczego go tam posadowili? Dlatego, że zgodnie z tym, czego uczy Tora, cmentarz to miejsce nieczyste. A więc w ich rozumieniu Mesjasz, który przyjdzie, nie może postawić stopy na ziemi nieczystej. Tak nawiasem mówiąc, to bardzo ciekawa informacja, która mówi o tym, że muzułmanie, którzy tak wojują z chrześcijanami, boją się prawdy, która jest zawarta w Nowym Testamencie. Boją się proroctw Nowego Testamentu, bo z jakiegoś innego powodu próbowaliby swoimi własnymi siłami zablokować powrót Mesjasza do Jerozolimy. Oczywiście te ich wysiłki zupełnie nie mają znaczenia, ale ta część wschodnia, ten kierunek wschodni ma dla nas znaczenie. Ponieważ ta woda to błogosławieństwo Ducha Świętego, bo woda zawsze w Biblii jest błogosławieństwem Ducha Świętego. Jezus w świątyni wołał, że ci, którzy w Niego uwierzą, będą ludźmi, z których będą wypływały rzeki wody żywej. I zaraz dodaje ewangelista Jan, że mówił Jezus o Duchu Świętym. A więc te wody Ducha Świętego, wody odnowy, wody nowego życia, niejako idą za człowiekiem. Bóg, który osądził człowieka, jest też Bogiem szukającym człowieka. Bóg, który wydał wyrok na człowieka, jest też Bogiem miłosiernym i wyciąga swoją rękę w kierunku człowieka. Dlatego wody, które wypływają spod przybytku, spod progu przybytku, kierują się właśnie we wschodnią stronę. Kierują się właśnie w tę stronę, w którą człowiek został wygnany, odsunięty od Bożego oblicza. To pokazuje niezwykłą miłość Boga do człowieka, niezwykłe miłosierdzie Boga w stosunku do człowieka, niezwykłą łaskę, jaką Bóg okazuje człowiekowi. Bóg szuka człowieka, tak można by to powiedzieć. Bóg szuka człowieka.
Czy jesteś tym człowiekiem, którego Bóg znalazł? Czy jesteś tym człowiekiem, który usłyszał Boże wołanie, usłyszał Boży głos? Czy jesteś tym człowiekiem, do którego dotarły te wody Ducha Świętego? Bo tylko w wodach Ducha Świętego jesteś w stanie, przyjacielu, narodzić się na nowo, stać się nowym stworzeniem. Te wody Ducha Świętego to oczywiście coś, co przeżywamy w swoim wnętrzu, ale też w Biblii woda jest często symbolem Słowa Bożego. A więc Bóg posyła swoje Słowo w kierunku wschodnim, za człowiekiem, woła do człowieka. Można powiedzieć, że wzywa człowieku: zatrzymaj się, stań, koniec twojej ucieczki, koniec twojego przekleństwa. Wołam ciebie, abyś przyszedł, abyś wrócił. Moja ręka jest wyciągnięta dzisiaj nad tobą, aby cię błogosławić. Czy zdołałeś to wyczytać w Słowie Bożym? Czy znalazłeś właśnie takie wezwanie Boga w Słowie, świętym Słowie Boga? Przecież całe Boże Słowo można określić mianem listu miłości Boga do człowieka. Listu prawdziwej miłości. Ta miłość znalazła swój finał na krzyżu Golgoty. I co smutne i przerażające, to człowiek, do którego Bóg wysłał swoją wiadomość, sam położył tę pieczęć. Zamordował tego, którego Ojciec wysłał, aby uratował. Można powiedzieć, wszystko się skończyło. Ale wiecie, kochani, tylko Bóg może sprawić, że przekleństwo staje się błogosławieństwem, że podłość staje się radością, że nienawiść przeradza się w miłość, że klęska staje się zwycięstwem, że beznadzieja obraca się w nadzieję, bo to wszystko stało się na krzyżu Golgoty. Diabeł, który miał swój czynny udział w tym, aby zabić Mesjasza, zamordować Mesjasza, poniósł absolutną klęskę. Biblia powiada, że na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus odniósł potrójne zwycięstwo. On pokonał przede wszystkim diabła, pokonał grzech i pokonał śmierć. Tak, na trzeci dzień Chrystus powstał z martwych. Powstał z martwych. Powstał z martwych. Dzisiaj zwłoki Mahometa, Buddy, Konfucjusza i wielu, wielu innych tak zwanych świętych mężów nadal leżą w grobach. Ale nikt nie jest w stanie znaleźć grobu Jezusa i nikt nie jest w stanie pokazać światu szczątków Jezusa Chrystusa, bo ten powstał z martwych. Bóg w swojej łasce posłał swoje słowo na wschód. Posłał, wylał swojego ducha na wschód za człowiekiem. Czytajmy dalej. A gdy ten mąż ze sznurem mierniczym w ręku wyszedł w kierunku wschodnim, wymierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, którą sięgała mi do kostek. I znowu odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kolan, i znowu odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do pasa. A gdy znowu odmierzył 1000 łokci, był to już potok, którego nie mogłem przejść, gdyż wody wezbrały, a były tak głębokie, że trzeba by było w nich pływać. Potok, którego nie można było przejść. Wtedy rzekł do mnie, czy widziałeś to, synu człowieczy? Potem kazał mi iść z powrotem brzegiem potoku. Mogę zadać pytanie dzisiaj, drodzy słuchacze, podobne, jakie Duch zadał Ezechielowi. Czy widziałeś to, synu człowieczy? Czy widziałeś to? Bracie i siostro, czy widzieliście to? Przyjacielu, czy widziałeś to? Przyjaciółko, czy widziałaś to? Ktoś powie, ale co? Cud. Cud, który jest możliwy tylko, tylko dlatego, że Bóg w swojej łasce i swoim miłosierdziu zechciał go uczynić. Ktoś zawoła, ale jaki to cud? Otóż przyjrzyj się. Przyjrzyjcie się tekstowi biblijnemu. 1000 kroków w kierunku wschodnim. Woda jest ledwie do kostek. Każdy kolejny 1000, który jest odmierzany w kierunku wschodnim, sprawia, że woda jest coraz potężniejsza. W końcu wody się już nie da przekroczyć, nie da się jej przejść. Zobaczcie, to nie jest tak, jak ludzie czasami myślą, że najwięcej łaski jest wtedy, kiedy jesteśmy u samego źródła. Nie. Bóg w swojej łasce, można powiedzieć, ściga człowieka. Im dalej od progu świątyni, tym wody były większe i wspanialsze, tym głębsze.
Do tego stopnia były głębokie, że człowiek, który chciałby mieć w nich udział, musiał się w nich zanurzyć. O właśnie, na tym polega chrzest w Duchu Świętym. Na tym polega nowe narodzenie. Musisz się zanurzyć. Wody jest na tyle dużo, błogosławieństwa jest na tyle dużo, Słowa Bożego jest na tyle dużo, że możesz się już tylko zanurzyć. Bóg daje wszystko, abyś miał swoje nowe życie, abyś to nowe życie przyprowadził w Chrystusie do doskonałości. Człowieku, nie bój się, nie lękaj się. Człowieku, ratuj się, bo Bóg posyła za tobą swoje słowo, Bóg posyła za tobą swojego ducha. Wylewa obfitość, o której nie masz pojęcia. Obfitość, która cię może wciągnąć, która może cię zanurzyć, która może cię wypełnić całkowicie pełnią Bożą. Czy widziałeś to? Tak, widziałem ludzi, którzy zostali tak dotknięci przez Ducha Świętego. Widziałem ludzi, którzy zostali właśnie tak dotknięci przez Słowo Boże. Widziałem ludzi, którzy zostali tak dotknięci przez Jezusa Chrystusa. Widziałem takich ludzi. Mogę powiedzieć chwała świętemu Bogu, że On ciągle takich ludzi znajduje, że On ciągle znajduje ludzi, którzy chcą dać się ratować. Co czytamy dalej? Bóg mówi, wracaj z powrotem brzegiem potoku. Po co? Zobaczcie. A gdy wracałem, widziałem na brzegu potoku bardzo dużo drzew, z jednej i z drugiej strony. I rzekł do mnie, te wody płyną w kierunku okręgu wschodniego i spływają w dół na step i wpadają do morza, do wody zgniłej, która wtedy staje się zdrowa. I gdzie tylko potok popłynie, każda istota żywa i wszystko, od czego się tam roi, będzie żyło i będzie tam dużo ryb, bo gdy ta woda tam dotrze, wtedy będzie zdrowa, a wszystko będzie żyć tam, dokąd tylko dotrze potok. Kochani, niesamowita rzecz. Bóg dał łaskę Ezechielowi, żeby poszedł, wrócił się i zobaczył, z czego dokonała ta żywa woda. Można powiedzieć, że Ezechiel miał taką podróż przez jedno wielkie świadectwo.
Przyznam, że trochę mu zazdroszczę. Ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu Ezechiel wracał i przyglądał się, jakiego cudu dokonała woda. Wszystko było żywe. Wszystko było żywe. Gdziekolwiek Ezechiel spojrzał, wybujało życie. Gdziekolwiek Ezechiel spojrzał, działy się cuda. Tam, gdzie była śmierć wcześniej, teraz było życie. Tam, gdzie kiedyś była pustynia, była teraz obfitość. Wszystko, co w jakikolwiek sposób zetknęło się z wodą żywą, było pełne życia. Drodzy bracia i siostry, Kościół Jezusa Chrystusa to zgromadzenie świętych, ta święta eklezja, która przecież dotknęła samego Chrystusa, zetknęła się z samym Chrystusem. To święte zgromadzenie pełne Ducha Świętego. To święte zgromadzenie, które ma pełne prawo, aby cieszyć się obfitością życia, zwycięstwem, które wszystko przewyższa. Nie możesz jako chrześcijanin być bez życia. Nie możesz jako chrześcijanin nie mieć życia. Nie możesz jako chrześcijanin nieustannie kuleć, bo to jest niezgodne z obietnicą, którą Bóg składa. Co jest nie tak z tobą, jeżeli to wszystko się dzieje w twoim życiu? Zanurz się w tej niesamowitej wodzie. Pozwól, żeby ona ogarnęła cię całkowicie. Pozwól, żeby nie tylko dotknęła twoich kostek. O, jest wielu chrześcijan, którzy mówią, jak dobrze, bo Bóg schładza moje stopy. Ale Bóg nie chce schładzać tylko twoich stóp. Inni mówią, jak dobrze jest tej wodzie, która jest aż po kolana. Możemy naprawdę czuć się pełni radości. Tak dobrze jest w takiej świeżej wodzie. Ale Bóg nie chce, żebyś ty tylko chodził w Duchu Świętym po kolana, bo ciągle twoje serce jest poza tą wodą. Inni mówią, o tak, Bóg dzisiaj w swojej łasce dotyka mnie aż po pas. Mam zdrowe kolano, zdrową kostkę. Może Bóg uzdrowił moje nerki, może uzdrowił jakieś inne organy, które znajdują się właśnie na poziomie mojego pasa. Ale Bóg nie chce, żebyś tylko tego doświadczał. Bóg chce, żebyś się odważył i wszedł tak głęboko, aby wody zamknęły się nad tobą. Bo tylko wtedy umrzesz dla Chrystusa i tylko wtedy powstaniesz znowu dla Chrystusa. Tylko wtedy to się może stać. Nie może to się stać w żaden inny sposób. Nie ma innej możliwości. Wielu chrześcijan bawi się jak małe dzieci w wodzie. Bawi się jak małe dzieci, ochlapują siebie, Cieszą się, że mają do czynienia z wodą życia, ale ona niczego nie zmienia, bo ona nie jest do zabawy. Ona jest do przemiany. Czy jesteś gotów doświadczyć prawdziwej przemiany swojego życia? Czy jesteś gotów doświadczyć prawdziwej przemiany twojej osobowości? Czy jesteś gotów naprawdę pozwolić na to, żeby wody życia zamknęły się nad tobą i żebyś umarł dla swojego starego życia? Żebyś tak dobrze i tak dokładnie i tak skutecznie umarł, aby tylko Bóg mógł cię wyciągnąć ponad wody życia. Tylko w Chrystusie możesz powstać z martwych. Tylko dla Chrystusa możesz naprawdę umrzeć. Czemu się tego boimy? Co mamy do stracenia? Czy to, co nas otacza, jest warte tego, żeby o to walczyć? Na czym ci tak bardzo zależy? Na błyskotkach tego świata? Na czym ci zależy, człowieku? Na pięknym samochodzie? Na świetnie wyposażonym domu? Na wspaniałych ciuchach? To wszystko zgnije, rozpadnie się, nic z tego nie zostanie. Dzisiaj, kiedy archeologowie wydobywają stare mumie, resztki cudownych, wspaniałych materiałów okrywają te zwłoki. A kiedyś były to szaty pełne złota i srebra. Nic nie zostało. A Biblia mówi, że ten, kto będzie zwycięzcą, otrzyma koronę żywota, koronę chwały. Jeśli naprawdę chcesz być królem, to musisz wyrzec się wszystkiego, co sprawia, że nie możesz być królem. Musisz pożegnać się z życiem, które nie przystoi królowi. Czy jesteś gotów na to? Czy jesteś gotów pozostawić wszystko, aby mieć wszystko? Drogi bracie, droga siostro, kim jesteś, że rezygnujesz z tego wielkiego wyróżnienia? Jeśli nie zanurzysz się w wodach życia, jeśli nie pozwolisz, żeby one zamknęły się nad tobą, jeśli w tym momencie nie umrzesz, to możesz nigdy nie zobaczyć Królestwa Bożego. Nigdy. Nie boisz się tego? Nie lękasz się tego? Uważasz, że życie tu i teraz to jest wszystko? O, jak bardzo się mylisz. Jak bardzo się mylisz, człowieku. A my, chrześcijanie, my, którzy podnosimy ręce, śpiewamy pieśni, my, którzy, jak twierdzimy, prorokujemy, jak twierdzimy, doświadczamy uzdrowień, jak twierdzimy, oglądamy cuda, gdzież jest wasze święte życie, ludzie? Gdzież jest życie, które jest godne króla? Nie możesz żyć podłym życiem i udawać króla, bo nikt nie będzie miał szacunku dla takiego władcy. W Jezusie Chrystusie jesteśmy zwycięzcami, jesteśmy dziedzicami Królestwa, a poza Jezusem jesteśmy nikim. Nikim. Tylko prochem. Wielu z nas już nie słyszy tych słów, ale przychodzi taki moment naszego, można powiedzieć, już nieistnienia. Kiedy słyszymy taką popularną frazę, słyszymy, czyli myślę o tych, którzy jeszcze żyją. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. To nie jest cała prawda o człowieku, ale to może być prawda także o tobie, jeśli nie zgodzisz się, aby wody życia zamknęły się nad tobą i przyprawiły twoje życie o śmierć, bo nigdy nie zmartwychwstaniesz. Amen.